Witajcie moi widzowie, jestem w Hamburgu. Tutaj chcę Wam pokazać Fischmarkt, czyli targ rybny. To jest hala, główna hala targu rybnego. To jest w ogóle bardzo duże wydarzenie w Hamburgu. Co niedzielę przyjeżdżają tutaj, wiecie, ludzie z różnych hurtowni, biorą ryby, ale tutaj też są chyba normalni ludzie, którzy przyjeżdżają, wiecie, w sensie takim, że kupują ryby. Tutaj chyba są smażalnie ryb. Myślę, że tak, że tutaj jest pełno takich różnych rzeczy, gdzie można też zjeść posiłek na gorąco. I to jest bardzo, bardzo duże wydarzenie. A tutaj są budynki osób, które związane są z portem hamburskim. Są tutaj też mieszkania, które są ponoć bardzo drogie ze względu na widok. A my płyniemy dzisiaj statkiem kolejny raz i to jest Hamburg, słuchajcie. To jest Hamburg. A tam chcę Wam pokazać, dzisiaj nie ma wiatru, już jest przepiękne słoneczko. Widzicie? A tam jest cały port, cały port. Tak to wygląda. Uwielbiam, bo wiecie, jak odpręża taka wycieczka statkiem. Po prostu rejs statkiem to jest takie odprężenie. Jest dużo ludzi, bo jest przepiękna pogoda, więc wszyscy sobie jadą, płyną statkami, korzystają z pięknej pogody. Ale powiem Wam, że warto, że warto. Jak tylko macie możliwość popływania statkami, to bardzo Wam polecam, bo to jest niesamowity odpoczynek. Tutaj jest taki biurowiec, widzicie? A tam z tyłu za tym biurowcem, ten ostatni budynek to są budynek też biurowiec, ale ze schodami. Po tych schodach się wchodzi na szczyt i tam jest przepiękny punkt widokowy, przepiękny. Może dzisiaj tam pójdziemy, bo jest naprawdę cudownie. Chociaż dzisiaj mamy spotkanie właśnie w tej hamburskiej Filharmonii, dlatego musieliśmy zmienić plany, ale później Wam opowiem dlaczego. Dobrze, także tutaj z tymi pięknymi widokami zostawiam Was, kochani. Do zobaczenia. Pozdrawiam.